Cześć, tutaj Filip Bryk, ja zwykle gram sobie w Minecrafta <clears throat> i to jest moja nowa wioska. Ona ogólnie jest strasznie rozbudowana i dzisiaj pójdę do paru domów i ogólnie je ocenię. Będzie to biedny dom, taki, wiecie, i później najbogatszy, a teraz idę do biednego domu. A, no i tak, jeżeli jeszcze chcecie taki odcinek z hotelami, to zostawcie suba, znaczy lajka, widzę, wystarczy like. Ja zobaczę, ile osób chce taki odcinek i przy okazji wam coś pokażę. Trampolina ze Stumble Guysa w Minecrafcie. I pewnie teraz każdy: Filip, gdzie jest ten dom? I nie, to nie jest ten dom. To jest ten dom. Jak ja mam tu spędzić niby noc? O, bo ja mam ogólnie ocenić te domki, a nie w nich spędzać noc, no. Biedny domek, taki z drewna, taki klasyk typowy. Jakby tutaj jeszcze dodać takie deseczki tutaj, no to by był fajny domek, a no taki, dobra, moja ocenka to takie 5 na 10. A no tak, widzowie, dzisiaj ocenimy sobie 4, ponieważ przypomniało mi się, że mamy jeszcze jedną willę. Gdy ja zbliżam się do tego domu i mogę wam podpowiedzieć, że ten dom to jest taka wieś. No tam jest... I to jest ten dom, widzowie, ogólnie no. Patrząc, tutaj mamy fajne takie pole. Sorry, jak coś za samochody w tle. Tutaj mamy nawet takie piły. No. Są nawet kurczaczki. Jest jajco. Są dwa jajca nawet. Pyk, pyk. Kurde, nie ma kurczaka. Okej. A no powiem, na razie tylko dwór oceniliśmy, a to jest już dobrze. W ogóle tutaj są większość coś takiego porobione i nie wiem, co to jest. Tutaj, ej, to jest gdzieś... Tu jest, to widzę, tajna baza. A nie, bez kitu, to jest moja tajna baza. Widzę, ja o niej zapomniałem. Zapomniałem o niej, to była moja stara tajna baza. My już idziemy do domku. Uuu. Okienko takie tutaj średnie, bo tu nie powinno być okienka. Okienko na kurczaki. Okej, tu mamy okno, tu mamy takie kanapę. O, tu jest jakiś shulker box. To jest chyba telewizor. Shulker boxik. Uuu, niezłe rzeczy. 5 diamentów nawet. Spoko. I tu jest jeszcze jakiś jeden pokój. Wchodzimy. Wchodzimy. O, tu w ogóle jest łóżko. O, tutaj jest stanowisko. O, bardzo fajny pomysł. No, taki komputer bardziej. I teraz idziemy do pierwszej willi na tym odcinku. A no tak, moja ocenka tamtego domu to było 9 na 10. Widzę, tak ta willa się prezentuje, ja już nie mogę się doczekać. No jest ona pusta. Tutaj w ogóle jest jakiś pokój na dole. Zejdziemy sobie do niego, co my tu mamy? Uuu, pro itemki, bo tu pewnie jakiś pro mieszka. Tego się nawet nie da otworzyć. Jezu Chryste. Jezu Chryste. A tu? To, ej.
Tu jest, widzę, to samo. To jest to samo. Ktoś musiał chyba na creative ten tego. Okej. Tutaj tego się nie da otwierać. A, i tu jest dach. No taka willa, ja bym ocenił 4 na 10, bo tam ogólnie nie ma. A! Ja wiem, czemu tu nie ma, widzę, ogólnie rzeczy. Bo to jest na sprzedaż. Za 1000 zł taka willa? Dziwne. A zanim pokażę wam ostatnią willę, to pokażę wam fabrykę złota, którą sam wybudowałem wczoraj. Musimy sobie iść. Idziemy. Idziemy. O, Jezu Chryste. Okej. Tak, tak, tak. Bierzemy sobie łopatę. Potem się trzeba podsadzić, widzowie. Ogólnie. Okej. Mamy to, mamy to, mamy ten tego. A, tu są schody, zapomniałem. Okej. Tutaj jak się kładzie na przykład jakieś rzeczy. Gdzie one są? A no tak, przecież ja je zabrałem. Okej. Tutaj mamy zasłonione i tutaj nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma i dopiero tu jest. Tu ogólnie nic nie ma w tym. Ogólnie to tu jest tyle złota, ale taka skromna ta fabryka, wam powiem. I to jest ostatnia willa. Wchodzimy. Tutaj od razu piszę home, czyli dom po polsku. A więc tak, tu mamy takie drewienko w takim bogatym domu. Dziwne. W sumie w tamtym też było. Tu mamy schody, które prowadzą na jakiś tarasik. No fajny pomysł, okej. Tu mamy takie coś, okej, tu mamy takie coś. O, tu w ogóle mamy też balkon. O, tu jest takie fajne miejsce do posiedzenia, tu jest balkon. To jest minus, że tu nie ma barierek, okej. Tu jest siedzonko już, jak już mówiłem. Okej, tu są schody. U, tu w ogóle jest dziura. A nie, to nie jest dziura, to są po prostu schody. No i te piętro jest najbardziej rozbudowane. Jest tu łóżko. O, to ja sobie akurat pożyczę. Okej. Dobra, widzę, a zanim skończy się ten odcinek, a i ten domek ma ocenkę 9 na 10, albo w sumie to 7 na 10, bo jest mało rozbudowany. A jak już mówiłem, to zanim skończy się ten odcinek, to przejdź sobie, jeżeli nie słuchałeś dokładnie, no i napisz w komentarzu, który domek ci się podobał najbardziej, a no i zostaw przy okazji suba, a jak nie chcesz, to nie, ja was nie zmuszam. I wbijaj na najnowszego shorta, a to jest koniec tego odcinka, a więc nara.